Hej kochani, witamy Was na naszym kanale. Dzisiaj przychodzimy do Was z krótkim W T K-owym poradnikiem.
Poradnikiem.
Poradnikiem. W T K-owy poradnik, czyli co zrobić, żeby nie umrzeć na W T K i zgarnąć fajne itemy i nie zwariować.
Tak, i przy okazji powiemy Wam, gdzie możecie nas spotkać, jaki jest w ogóle nasz plan na tegoroczne targi, bo to będą nasze trzecie warszawskie targi książki. E, aż, aż to tak, nie wiem, tak to, ta liczba tych targów, wiecie, rośnie, bo były targi w Łodzi, we Wrocławiu, w Krakowie, w Warszawie, nie?
Takie stare.
I tak to będzie właśnie trzecia edycja warszawskich targów.
Tak.
E, no to wiecie, tak rokrocznie jak się jeździ, to nie można robić tego samego, tylko zawsze trzeba mieć jakiś taki plan osobny. E, I myślę, że od tego chyba możemy zacząć.
Tak.
I słuchajcie, plan jest taki, że będziemy tradycyjnie właściwie na targach w sobotę i w niedzielę, przy czym w sobotę będziemy tak mniej więcej na stadionie od godziny piętnastej, tak czternastej, piętnastej, myślę, że bliżej raczej trzeciej niż, niż dalej.
Tak.
I prawdopodobnie będziemy sobie chodzić, dopóki nam się nie znudzi. Bardzo <laughs> możliwe, że aż do, aż do zamknięcia targi trwają w sobotę do dziewiętnastej. Z kolei w niedzielę będziemy mieć spotkanie o godzinie dziesiątej trzydzieści, a po tym spotkaniu, no niestety, niestety musimy się zwijać do domu, więc raczej nas dużo w niedzielę nie będzie.
Tak.
No
Niestety ciapongi są bezduszne i ich godziny są takie, że musimy się szybko zebrać do domu, żeby dziewczyny zdążyły jeszcze do swojego domu dojechać, bo będziemy akurat miały ekipę w jednym samochodzie, więc jakby musimy to ogarnąć. W niedzielę spotkanie będzie na stoisku wydawnictwa Filia, to jest czterdzieści przez D siedem.
tak, więc możecie sobie zapisać w razie czego i zerknąć potem na mapki.
Tak.
Prawdopodobnie będą rozdawać takie mapy stoisk właśnie na warszawskich targach książki.
Będą.
Będziemy my, będzie Ula i będą, będą autorki właśnie, które współpracują z wydawnictwem Filia, z tą taką filią Filii, <laughs> Love Matters.
Będzie Ula i autorki. Filią Filii. Tak.
Także możecie zdobyć autografy, czy też zdjęcia z autorkami, przy okazji przybić nam pionę, jeżeli macie ochotę.
Dokładnie.
Poza tym w sobotę raczej będziemy się skupiać na takim dość spokojnym chodzeniu, dlatego też jedziemy po południu, bo protip dla tych, którzy jeszcze nigdy na targach nie byli, w sobotę rano nie warto <laughs> iść na stadion, bo nie wejdzie się tam.
W sensie nie warto. W sensie, no to jest pora dla wytrwałych. To jest pora dla ludzi, którzy kochają tłumy, kochają duchotę, kochają wrzask, hałas, wrzawę i inne tego typu sprawy.
Takich chyba nie ma.
Więc jakby to jest taka prawda targowa. Jeżeli targi trwają cztery dni od piątku do niedzieli, to w piątek jest tak.
<laughs> Znaczy od czwartku w sumie.
Od czwartku do niedzieli, no to od czwartek jest tak luźno, w piątek już się robi tłum, w piątek po południu już jest grubo, w sobotę nie da się żyć, w niedzielę już tak powoli wszystko zjeżdża, więc jakby sobota jest zawsze najgorsza i tak to wygląda, dlatego my będziemy też tam dopiero po obiedzie.
Piątek też. Już jest spokojnie raczej.
Będziemy sobie bujać się między stoiskami takimi standardowymi, wiecie, tu wbijemy do księgarni internetowej, pójdziemy po komiksy, wbijemy na pewno do, S- do S Q N-u, wbijemy na pewno na stoisko Molom i Przyjaciół, do czego Was też zachęcamy. Nie pamiętam, jaki mają numer stoiska, ale tu macie wyświetlone, jaki mają numer stoiska. Protip dla Was jest jeszcze taki, że jeżeli pójdziecie na stoisko Molom, I kupicie coś i dacie przy kasie znać, że hej, kupiłyśmy to z polecenia bestsellerek, to będzie coś na was tam czekało na stoisku. Także warto iść i robić zakupy na Molom, bo będziecie mieli takiego personalnego tak, gifta od nas.
Pozdrawiamy ekipę Molom.
W tamtym roku mieliśmy u nich na stoisku spotkanie w Krakowie, na krakowskich targach książki.
Spotkanie w krakowskiej.
W tym roku mamy na filii, ale na Molom czeka na was gadżet. Także nie zapomnijcie powiedzieć, że jesteście od nas, to dostaniecie coś gratis.
Poza tym gadżety Molom są super, mają doskonałe skarpetki, y, które Marta ma w tej chwili na sobie. Y, te stópki są po prostu rewelacyjne i, i naprawdę warto je kupować. Y, plus teraz do oferty weszły te magnesy na lodówkę.
Tak.
Y, także cie, możecie te...
Powiem tak, ostatnio była impreza u mnie w domu. Wszyscy się zachwycili magnesem z czytanosem. Wszyscy powiedzieli, że to jest epicki magnes.
O! O!
Autentycznie, bo wiesz, no, do kuchni wiadomo, po co się na imprezie chodzi, po, po soczek.
Tak. No oczywiście. Także no warto.
I ten, no, także tak.
A teraz myślę, że przejdziemy sobie do takiego zestawu właśnie takich protipów, takich, no takich poradnikowych, do takiej poradnikowej części tego filmu dla wszystkich tych z Was, którzy na przykład nigdy nie byli na warszawskich targach książki.
Tak. Czyli dla Karo. <laughs>
Albo dla takich osób, które w ogóle nigdy nie były na targach książki i teraz jadą po raz pierwszy.
Tak.
I co warto pamiętać? Poza tym, że właśnie w sobotę rano jest masakra i jeżeli chcecie w sobotę iść na targi i sobie na spokojnie w miarę pochodzić i popatrzeć, no to lepiej po południu.
Tak. Kosmos. Lepiej po południu. Jeden z ważniejszych protipów, nie kupujcie za dużo.
Tak.
Case jest taki, że nie zawsze to się też nawet opłaca. To jest coś, co zauważyłyśmy już po tych kilku targach i zarówno tych krakowskich, jak i warszawskich. Nie zawsze ceny są tak atrakcyjne, jak można byłoby się spodziewać.
Mhm.
Standardowo mniej więcej są takie jak w księgarniach internetowych normalnie albo na jakichś tam innych promocjach.
Albo nawet są czasem okładkowe ceny, więc się nie opłaca zupełnie.
Tak, u niektórych wydawców. Więc protip jest taki, że jeżeli macie trochę czasu i wam się nie spieszy, no to wiecie, tu księgarnia internetowa, a tu patrzycie na stoisko i sprawdzacie, gdzie wam się bardziej opyla, bo czasami nawet lepiej jest sobie zamówić książki przez internet i dopłacić za wysyłkę, a nie latać z tymi torbami, kiedy odparzają się ramiona i palce bolą i wszystko jeszcze jest gorąco, bo to maj.
No albo czas też często możecie przepłacić przy okazji.
Więc no.
Dobrą, dobrym pomysłem jest na przykład zrobienie, popatrzeć sobie na te książki, zrobić sobie listę tego, co was interesuje i ewentualnie potem zamówić je w domu, albo odwrotnie, jeżeli już wiecie, że któryś wydawca będzie miał promocję, tak jak na przykład S Q N ma rokrocznie tą promocję trzy za dwa, to możecie sobie zrobić listę książek właśnie, które chcielibyście sobie kupić na targach, no i już z tą listą powiedzmy chodzicie.
Tak. Trzy za dwa.
Na y, stronie Warszawskich Targów Książki też jest wypisana li- lista stoisk, lista wydawców wraz właśnie ze stoiskami, z tymi numerkami, gdzie kto jest, więc można sobie zaznaczyć od razu, gdzie chodzicie, żeby po prostu uniknąć takiego wielkiego zamieszania, bo y, warszawskie Targi Książki odbywają się na Stadionie Narodowym i sprawa wygląda generalnie tak, że stoiska są ustawione na tym korytarzu dookoła właśnie, no by, byśmy powiedzieli też nawy, a sama płyta, tam gdzie normalnie jest murawa,
Tak. I mapa. Tak. Na pierwszym piętrze. Trybun. Tak.
W tym roku jest midpoint.
Jest... Znaczy w ubiegłym roku też był midpoint, tylko to też nie jest cały, to nie jest też ta cała płyta.
Tak? No tak.
Tam też można sobie kupić coś do jedzenia, kupić sobie jakieś piwo ewentualnie, czy też w ogóle, czy w ogóle sobie usiąść i chwilę odpocząć.
Jakiegoś kiełbachę.
Tak. I to jest fajna rzecz, że tam po prostu jest wydzielona przestrzeń, żeby chwilę, chwilę rzeczywiście odetchnąć, tym bardziej, że tam jest raczej cicho na dole, mimo tego midpointu, niż właśnie, przynajmniej tak było w ubiegłym roku.
Mhm. No chyba że przyjdą jakieś tam inne gimpery czy poszukiwacze i będzie z tego jakaś tam wielka akcja, no nie?
No tak, no chyba, że będą, tak, jacyś tam znani ludzie będą.
No niestety wstęp dla youtuberów jest do dwudziestu pięciu tysięcy subów, więc, na, więc nas nie wpuścili, jakby no do kitu z tego nie wyszło.
Tak, na midpoint. <laughs> A był, a był, a był fajny panel właśnie na midpoincie i szkoda, że, że jakoś tak to dziwnie zorganizowano.
Tak. No ale tak to bywa, jest właśnie płyta, na której jest midpoint, są pierwsze trybuny, jest cały ten wielki korytarz, gdzie są targi.
Jest jeszcze jakby korytarz pod spodem, jakby pod trybuną.
Tak. I tam podobno jest szatnia.
Znaczy tam jest szatnia to raz, Tak. dwa, że jest jeszcze pod trybuną jest ten taki korytarz, gdzie są różnego rodzaju pomieszczenia związane z organizacją eventów właśnie na takich obiektach sportowych jak Stadion Narodowy i tam z reguły się wykładają firmy z komiksami i, an- i antykwariaty.
Mhm. Komiksy, gry i, i gry jeszcze, planszówki, zabawki, tego typu sprawy, oni tam też są.
I tak. Mhm.
I tam też na przykład w tym właśnie w tym drugim korytarzu na przykład często są takie firmy jak na przykład Epic Page. Oni raz byli właśnie w tym głównym korytarzu, raz byli tutaj bardziej w tych właśnie growo-komiksowych akcjach, więc po prostu trzeba sobie popatrzeć, gdzie te stoiska, które Was interesują, się znajdują.
Tak.
Można coś tam zjeść, są oczywiście jakieś tam kawiarnie, chociaż na miejsce liczyć można tak naprawdę średnio na jeża.
No, jest mało miejsca.
Trzeba się po prostu kampić. Jest szatnia w podziemiach, z tego co się też dowiedziałyśmy, gdzie można zostawić bagaże podobno.
Tak, i tam też, tak, jeżeli macie walizkę na przykład i nie chcecie jej ze sobą taszczyć, bo raczej nie chcecie, no to, to możecie sobie tam zostawić w szatni i nie ma raczej żadnego problemu.
Albo zostawiać na dworcu.
Chociaż ma być raczej ciepło w ten weekend.
No.
Ma być na razie pochmurne niebo, ale raczej ciepło, w związku z czym może nie trzeba będzie żadnego płaszcza na siebie zarzucać i zostawiać tego w szatni.
Tak.
E, co ważne jeszcze.
No. Patrzcie na ludzi dookoła siebie i nie bądźcie ciężarem. W sensie to jest coś, co jest ważne przy każdej imprezie masowej. Czyli jak chodzisz, to chodź tak, żeby nikomu nie zostawiać drogi. Jak już musisz wziąć to dziecko w wózku, które drze mordę, jak ty patrzysz na erotyki, to zrób to tak, żeby to było przyjemne dla dziecka, dla ciebie i dla innych kupujących. W sensie, wiecie, teraz to już trochę tak rage'uję, ale naprawdę bardzo ułatwia się sprawę, kiedy na przykład nie tarasuje się przejścia, kiedy idzie się w jednym kierunku cały tłum, kiedy gdzieś tam się przystaje na chwilę przy tych stoiskach i daje się wejść innym w te stoiska, kiedy siedząc w knajpie nie siedzi się w knajpie z telefonem na czteroosobowym stoliku i patrzy w telefon, kiedy tutaj pięć osób chce zjeść sobie jedzenie, bo od sześciu godzin nie miało nic w gębie i tego typu sprawy, więc jakby takim mega protipem jest to, żeby myśleć. Po prostu.
No na pewno obserwować, bo mówię, ten tłum jest ogromny i rzeczywiście szczególnie w tą sobotę można, można się pogubić.
Albo zrobić komuś krzywdę.
Dobrym też tipem jest to, żeby sobie wziąć kogoś, jakąś koleżankę pod pachę, żeby chodzić w parach, a nie samemu, bo jeżeli zrobi wam się słabo albo coś, no to dobrze mieć kogoś ze sobą.
Tak.
No i na przykład jakąś tam butelkę wody czy coś do przekąszenia jeszcze w międzyczasie, żeby mieć coś w torebce, bo może być rzeczywiście duszno, może być ciepło, chociaż Tam w Warszawie raczej nie jest gorąco.
Na pewno.
Gorąco jest zwykle w Krakowie.
Tak, bo to jest ten plus, że to jest mimo wszystko otwarty ten stadion i to wywiewa trochę.
Tak. I nie, nie jest tak źle, także y, to jest, to jest dobry pomysł. Y, Pamiętam, że ktoś na grupie właśnie u, u naszej, przy takim poście poradnikowym y, zasugerował, że może lepiej jest wziąć gotówkę zamiast karty i wtedy wydajecie mniej.
Tak.
I to wcale nie jest głupie.
To nie jest głupie z tego prostego względu, że jak macie kartę, to nie widzicie swoich pieniędzy, a kiedy widzicie, że mieliście stówę i nagle zostało wam trzy złote, to trochę boli. A jednak z karty te pieniądze płyną. I to jest też dobry protip, to jest protip, którego na naszych pierwszych targach nie wiedziałyśmy i przyszłyśmy z ośmioma torbami książek do domu.
Tak. E, tak, więc w tym roku raczej będzie ten book haul, ten book haul z targów będzie taki, wiecie, ma- malutki.
Yy, gotówka. <laughs> Tak.
Taki raczej skromny.
No, także lepiej wziąć sobie gotówkę rzeczywiście i pilnować po prostu tej gotówki. Wiadomo, że karta jest o tyle bezpieczniejsza, że nikt wam nie wysunie stówki z portfela, z kieszeni gdzieś tam w tym tłumie i w ogóle.
No tak, no ale jak wiesz, ukradnie portfel, to już ukradnie wszystko, nie?
No tak, no.
A chociaż no, raczej się takie rzeczy nie dzieją. Nie sugerujemy wam, żeby na przykład właśnie zabierać dużych bagaży ze sobą w ten, w ten tłum, bo już były też takie sytuacje, że właśnie ochrona musiała przyjść i, i była jakaś tam awantura związana z tym, że jakaś pani sobie na środku korytarza zostawiła bagaż, a, a że wiecie, w, w naszych czasach, gdzie różne rzeczy się dzieją i różne rzeczy w tych bagażach są, no to można, można się troszeczkę zdenerwować, także w ogóle nie bierzcie raczej dużych walizek, dużych toreb na, na targi, bo po prostu...
I zostawiać ich na przykład na środku. I sobie poszła na pół godziny. No. Umęczycie się, możecie zrobić niebezpieczną akcję, umęczycie ludzi, którzy będą chodzili wokół was i będziecie musieli tą walizkę non-stop przestawiać, bo ktoś będzie chciał przejść. Także, wiecie, to jest dla wygody waszej i wszystkich wokół tak naprawdę.
Tak, co ważne jeszcze, nie bierzcie tony książek do podpisu. Pamiętamy na przykład sytuację z Remigiuszem Mrozem, gdzie byli, były osoby, które po prostu brały absolutnie wszystkie książki tego autora i dawały mu do podpisu.
Jezus, tak. Jakaś dziewczyna podeszła kiedyś z walizką i wyciągnęła z niej wszystkie jego książki.
I słuchajcie, dlaczego to mówimy? E, Otóż bardziej chodzi raz o pewny, pewien taki komfort dla autora, bo on naprawdę w ciągu dnia, w ciągu tych kilku dni podpisuje setki egzemplarzy i no po prostu ręka wysiada.
No.
Dwa, że z-, bardzo często jest tak, że jeżeli idziecie do popularnego autora, to on ma bardzo ograniczoną liczbę czasu, żeby podpisać pewne, jakby no, te egzemplarze, które dostanie. I może być tak, że przez takich delikwentów, którzy zabierają mnóstwo książek, wy nie dostaniecie podpisu, bo autor już musi schodzić ze stoiska,
Bo idzie kolejny autor, po prostu.
bo idzie kolejny. Tam te spotkania no, są raczej tak po półtorej godziny trwają i jakby na...
No chyba, że to Mróz, ale no...
I zwykle jakby wchodzą kolejni, także musicie mieć to na uwadze, żeby po prostu, jeżeli macie ochotę po-, wziąć ten podpis, na przykład wymienić parę zdań z ulubionym autorem, no to weźcie sobie jeden tytuł, ten taki wybrany, ulubiony, najlepszy i myślę, że to jest e, dobry pomysł.
No. Tak, poza tym case jest taki, że i tak wielu wystawców już otwarcie mówi, że będą limity. Po prostu, więc jakby nie ma sensu brać z domu ośmiu książek, czy tam dwudziestu książek, czy czterdziestu, Bo i tak ich nie przyniesiecie do stoiska.
Tak.
I tak autor im was nie podpisze, bo po prostu wydawcy i wystawcy i, i księgarze i kto tam to stoisko prowadzi już od ostatniego roku, zwłaszcza i poprzedniego, wspominają o tym, że są limity po prostu i chodzą pracownicy i mówią, że tylko jedna książka, tylko dwie książki, tylko jedna, tylko dwie. Także i tak wam się to nie uda. Jak dla koleżanki chcecie, no to może się tam wciśniecie, bo tam chyba dwie można zazwyczaj, no nie?
Tak. Tak.
Ale nie więcej, bo to, no tak jak Anna mówi, po prostu komfort dla autora, dla was i dla ludzi w kolejce za wami, bo już nie raz, nie dwa były takie sytuacje, kiedy po prostu autor musiał zejść i połowa ludzi podpisu nie dostała, bo ktoś genialnie przyniósł wszystkie książki z serii. Także no.
Swoją drogą na stronie znowuż Warszawskich Targów Książki znajduje się program, gdzie jest cała lista spotkań i godzin, więc możecie sobie znowu ponownie zobaczyć, gdzie kto będzie, na jakim stoisku.
Tak.
Warto też śledzić e, choćby Instagramy różnych wydawnictw, bo tam już się ogłaszają, prawda, w związku z, z tym, że no te targi się za chwilkę już zaczynają, bo już w czwartek, e, już jutro właściwie, jak to oglądacie.
Tak. Tak.
E, także tam już tych informacji jest naprawdę dużo i można sobie właśnie sporządzić listę tych spotkań e, i wybrać te, na które chce się pójść. Tam też w tym programie są panele różnego rodzaju, tylko że bardzo duża część jest tam właśnie w ramach Midpointu w tym roku. I przyznam szczerze, że nie ma tak wielu fajnych paneli, jak były w ubiegłym roku na przykład, chociaż może to się zmieniło i, i coś tam jeszcze doda- dodawali do tego programu.
Podejrzewam, że problemem mogło być to, że jak rok temu były panele, to były te panele tak pochowane, że ludzie nie wiedzieli, jak do nich dojść.
Tak, i była bardzo mała frekwencja.
Bo była bardzo mała frekwencja, bo po prostu były genialne panele z genialnymi ludźmi, ale sale były pochowane gdzieś tam, wiecie, w zakamarkach stadionu i trudno było do nich trafić i nie było nawet żadnych znaków, więc to był w ogóle fuck up ze strony targów, że tak to rozwiązali i podejrzewam, że z tego względu mogło być tak, że w tym roku się zdecydowali na mniej tych, tych spotkań.
A tematy były super. Trudno było do nich trafić. Tak. No i myślę, że taka chyba już chyba ostatnia taka rzecz, którą możemy Wam sprzedać, którą my też zamierzamy uskutecznić w tym roku, mianowicie jest taka, żeby w ram, jakby, jeżeli tylko możecie, to przejść się dosyć spokojnie po tych stoiskach, rozejrzeć się za takimi książkami, na które normalnie byście nie zwrócili uwagi, tak. bo to jest właśnie, to jest jakby kwintesencja targów książki, żeby znajdywać jakieś perły i takie rzeczy, wiecie, niesamowite, których nie ma w mainstreamie, bo tam faktycznie wystawiają się niekiedy wydawcy, których książki są albo bardzo drogie, albo no, rzadko można na nie trafić. W związku z czym może warto, wiecie, wydać trochę więcej na jakiś wyjątkowy egzemplarz niż na te książki, które możecie równie dobrze łatwo znaleźć w internecie, bo w z reguły w internecie jest taniej i poza tym, wiecie, te nowe tytuły wam nie uciekną, a te takie wyjątkowe mogą być rzeczywiście wyjątkowe, bo one mają zazwyczaj niskie nakłady.
Tak.
Także właśnie targi książki są po to, żeby odkrywać nowe rzeczy i, i szukać czegoś takiego nieoczywistego.
No i spotka się z nami.
<laughs> Oczywiście.
<laughs> Tak. I z Ulą, of course.
To, no i to, to chyba by było na tyle. Myślę, że już wszystko powiedziałyśmy, co miałyśmy do powiedzenia.
Tak.
Mamy nadzieję, że będziecie się dobrze bawić na targach, obojętnie w którym dniu będziecie.
Mam nadzieję, że was nie przestraszyłyśmy, bo to w sumie był bardzo pesymistyczny film w pewnym momencie.
Nie, po prostu trzeba się jakby przystosować do tego takiego bardzo specyficznego czasu, jakim są targi.
No słuchajcie, to jest, to jest ciężka impreza, jak każda impreza masowa. Jeżeli jesteście takimi osobami, które na przykład nie lubią tłumu, tłoku, hałasu, duchoty i tego typu spraw, To można się umęczyć na tych, na tych targach.
Dlatego właśnie jesteśmy my, żeby wam podpowiedzieć coś, żebyście się aż tak bardzo nie zmęczyli, jak możecie.
Tak. A, i oczywiście jeszcze najważniejsza sprawa. Jak jeszcze raz ktoś do nas podejdzie, stanie przed nami i zrobi tak.
Słuchajcie, nie bójcie się do nas zagadywać.
Nie bójcie się, naprawdę. Mówiłyśmy o tym już kiedyś w naszym podcaście w Cytadeli i myślę, że możemy też mówić trochę za innych twórców. My nie gryziemy i macie tego dowody na każdych targach, kiedy podchodzicie, strzelacie fotę i po prostu podbijajcie. Hej, cześć, jestem Kasia, mogę zrobić zdjęcie? Mówimy, dawaj, chodź, robimy cyk, fota, nara, piona i po sprawie.
No chyba, że chcecie z nami dłużej pogadać.
No chyba, że chcecie pogadać, no to zawsze się robi kółko wzajemnej adoracji i wszyscy sobie, wiecie, tak, torujemy przejście na przykład przez pół korytarza i tak sobie gadamy.
I wtedy możemy rozmawiać.
Więc jakby nie bójcie się tego totalnie, my nie gryziemy, my mamy totalną świadomość tego, że jedziemy tam też trochę do pracy, żeby się z wami spotkać, także nikomu nie odmawiamy, chyba że na przykład ucieka nam w tym momencie, nie wiem, samolot do Tokio. Ale no to już nie bywa w życiu tak naprawdę. Więc co, to by chyba było na tyle. Mamy nadzieję, że się z wami spotkamy. Wpadajcie oczywiście do Molą po niespodziankę, wpadajcie na filię w niedzielę o dziesiątej trzydzieści na stoisko czterdzieści D siedem chyba, o ile nie pomyliłam.
Coś takiego.
I, i, i łapcie nas, po prostu jak nas gdzieś zobaczycie, to krzyczcie E, Shazam! Besty! To się wtedy odwrócimy i reagujemy na Shazam.
Reagujemy na Shazam.
Ostatnio w sklepie to się udowodniło, jak Anna do mnie przez pół sklepu klik, krzyknęła Shazam!
Tak, krzyknęłam Marta, nie, nie zareagowałaś. Jak Shazam zakrzyknęłam, to się odwróciłaś. Także działa.
No, także na, na, najwyżej to wy wyjdziecie na głupków, jak się na was ludzie dziwnie spojrzą, a my się będziemy z tego cieszyć.
Polecam ten sposób.
No, także już, koniec, no, do zobaczenia następnym razem. Pa!